Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Zamkowych Rozmów. Nazywam się Zuzanna Pomaska, a moim dzisiejszym gościem specjalnym jest Grzegorz Orzełowski, dyrektor hotelu Zamek Janów Podlaski. Chcielibyśmy dzisiaj opowiedzieć o Wielkanocy. To jest nasz motyw przewodni dzisiejszego wywiadu. Jest to czas, który dla wielu osób jest wyjątkowy. I chcielibyśmy porozmawiać o tradycjach, o spotkaniach rodzinnych i o prywatnych również doświadczeniach tych świąt. Jakie znaczenie mają dla Pana święta Wielkiej Nocy? Jak spędza Pan te dni?
Och, to od lat rodzinnie to przede wszystkim. Obydwa święta, i Bożego Narodzenia, i Wielkiej Nocy, są takim czasem, gdzie wszyscy dążą do tego domu rodzinnego. Nawet jeżeli są gdzieś za granicą, w innych miastach w Polsce, to przyjeżdżamy, spotykamy się i ten czas jest takiego czasu poświęconego rodzinie, tak, najbliższym. I Wielkanoc jest również takim czasem zmartwychwstania, czyli narodzenia się czegoś nowego. I bardzo często te narodzenie, ta wiosna powoduje, że mamy nowe plany, mamy potrzebę porozmawiania o przyszłości. I tutaj ten element oczywiście poza religijny, wiary, to o nim wspomniałem, ale oczywiście spotkanie wszystkich przy stole, wspólne poświęcenie jajek, wspólne siebie poświęcenie, tak? To ten taki czas. Od 5 lat powiększyła mi się trochę rodzina ze względu na Zamek Janów Podlaski i tutaj mam przyjemność gościć naprawdę wielu ludzi, duże rodziny i małe rodziny. Zdarzają się rodziny, które przyjeżdżają na święta do zamku 20, 30 osobami, ale też spotykam ludzi, którzy przyjechali na święta we dwójkę. Więc tu te rozmowy i sympatie, i uśmiechy, i życzenia wielkanocne no, mają ten taki jeszcze inny wymiar, tak? Bo dzielisz się życzeniami w domu, którym jest Zamek Janów Podlaski, ale z ludźmi, których kompletnie nie znasz. I ten element jest też ogromnym doświadczeniem wspólnego życzenia sobie pewno teraz w pierwszej kolejności pokoju na świecie, ale też zdrowia i takiego spełnienia tych wszystkich marzeń, które wszyscy posiadamy.
Czyli ta atmosfera jest niezwykle ważna, nawet jeżeli jest to kontakt z osobami, których nie znamy, to jednak ta atmosfera gościnności to jest coś, co charakteryzuje te święta.
Tak, i święta, i miejsce, w którym jesteśmy, bo jeżeli ktoś zaufa nam i przyjedzie na święta do nas, do zamku, z całą rodziną, z małymi brzdącami, ale również z tym starszym pokoleniem jesieni wieku, I spacery, i wspólne śniadanie, i wspólna modlitwa, ale też i te wszystkie atrakcje, które zamek proponuje, i śmigus dyngus z naszą ochotniczą strażą pożarną, no są niesamowitymi miejscami, ale też warto zaznaczyć, że w te święta podajemy tak naprawdę wiele przysmaków, wiele rzeczy, z którego Podlasie słynie, czyli wszystkie te dania, które pewno na co dzień nie smakujemy.
I właśnie o te dania chciałabym zapytać, jakie jest Pana ulubione danie wielkanocne? Czy ma Pan coś takiego, co zajmuje specjalne miejsce w Pana sercu?
Ja nie jestem wybredny, jak widać po moim brzuchu, lubię wszystko, tak, ale na pewno żurek z jajkiem.
Bez przesady.
Sam jajko jest takim elementem wiodącym w te święta, także wszystkie dania jajeczne. I tutaj co roku nasi kucharze, w szczególności ta kuchnia zimna pod okiem Małgosi Tichoruk, wyszukują te smaczki lokalnego Podlasia, lokalnych przypraw, tak żeby, jeżeli mamy gości z całej Polski, czy też zza wschodniej granicy, bo też się tacy zdarzają, to żeby posmakowali to, co jest najsmaczniejsze, żeby te kubki smakowe trochę w te święta pomruczały.
Właśnie, żeby to było absolutnie wyjątkowe, że mamy te lokalne produkty, mamy na przykład wędzone wędliny, to jest też coś, co jest jednak wyjątkowe i specjalne u nas.
Ależ oczywiście i wędliny, i własny chleb, i własne ciasta, więc no naprawdę tutaj ten element różnorodności w tej tradycji wschodniego Podlasia jest duży i my z tego potencjału naszych przodków korzystamy.
A jakie tradycje pamięta Pan z rodzinnego domu? Czy ma Pan jakieś szczególne wspomnienia z dzieciństwa związane ze świętami Wielkiej Nocy?
Och, to wspólne pójście w sobotę do kościoła i święcenie święconki, tak? Zrobił się to taki rytuał od wielu lat i chodzimy razem wspólnie, bo rodzina przyjeżdża, więc ta sobota jest taka wyjątkowa pod tym względem, tak? Mama już, która nie może chodzić, ale przygotowuje tą święconkę, czuje taką potrzebę. Niedziela, no to tak jak powiedziałem, no, modlitwa, spotkania, a poniedziałek to śmigus dyngus, więc to już tak może nie frywolnie, ale na wesoło, z uśmiechem polać się wodą, bo to podobno przynosi szczęście w dalszym części roku.
Dokładnie. A czy te tradycje, zwyczaje są kontynuowane w Pańskim domu rodzinnym?
Tak, ja miałem dziadka, który do tych wszystkich elementów tradycji, zwyczajów, pokłonienia się historii tego pilnował. No i myślę, że kontynuujemy tą tradycję.
Jak najbardziej.
Czy od zawsze był Pan tradycjonalistą? Czy to jest coś, co zmieniało się na przestrzeni czasu, czy może z wiekiem?
Ach, właśnie dotknęłaś. Pewno z wiekiem, ale pewne rzeczy wynosi się z domu, pewne wartości, które kierują cię całym życiem.
Dokładnie.
Pewno ewaluujesz, tak? Bo spotykasz ludzi, czytasz książki, spotykasz inne kultury, tak? No, 38 lat poznałem kobietę swojego życia, która też wniosła koloryt do wspólnego naszego życia, więc jestem tradycjonalistą i tak naprawdę ta tradycja jest w pierwszej kolejności, ale ta współczesność, nowoczesność, praca z młodymi ludźmi no, powoduje, że no, emocjonalnie nadal jestem młody, pomimo paru lat, które już mam.
Mhm. Czyli łączymy tradycję z nowoczesnością. To jest w gruncie rzeczy nasze hasło <laughs> w Zamku Janów Podlaski.
Zdecydowanie, tak. Tak.
Dobrze. Czyli ostatnie pytanie, które tak naprawdę mam, to czy te tradycje wyniesione tak naprawdę z życia prywatnego, w jaki sposób wtłacza je Pan tutaj w zamku do naszej codziennej pracy, do miejsca, w którym przebywamy?
Aha. Ja ich nie muszę wtłaczać. Tutaj mam takie szczęście, że spotkałem wśród swoich pracowników ludzi, którzy mają świadomość miejsca i czasu, tak?
Mhm.
My nie pracujemy w zwykłym hotelu. My pracujemy w hotelu, który ma swoją historię i od wieków tą historię. Mamy no, świetnego poprzedniego jakby właściciela, jeżeli to mogę tak powiedzieć, biskupa Adama Naruszewicza, który tutaj w tych przestrzeniach, właśnie jesteśmy w jego gabinecie, pewno tworzył akta Konstytucji 3 maja.
Mhm. Dokładnie.
Więc ja nie muszę tego robić, bo wszyscy wiedzą, że z szacunkiem, szacunkiem dla miejsca, z szacunkiem też dla grupy Arche, która zrewitalizowała i odbudowała i nadała świetność temu miejscu i historyczną, ale też i gospodarczą, bo nie ukrywajmy, hotel to 80 tysięcy gości w skali roku, kilkaset różnych wydarzeń, konferencji, spotkań, organizacji, eventów przeróżnych.
Mhm. Dokładnie.
Więc tak naprawdę tutaj ten zespół ludzi, który zastałem 5 lat temu, ale też ludzi, których zaprosiłem do współpracy, mamy świadomość miejsca i czasu i pewno nie muszę przekonywać, jakim elementem, wartością dodaną dla Janowa Podlaskiego jest ten zamek.
Dokładnie. I ducha historii cały czas w nim czuć.
Dokładnie tak.
Także dziękuję bardzo za rozmowę. Cieszę się, że udało się nam porozmawiać i serdecznie zapraszamy Państwa do spędzania świąt Wielkiej Nocy w Zamku Janów Podlaski, ponieważ uważamy, że naprawdę są to święta wyjątkowe i warto to przeżyć we wspólnym gronie.
Cała przyjemność. Czekamy na Was.
Pozdrawiamy.